Cześć, z tej strony Chmura mówi, a dzisiaj Wehikuł czasu, czyli Herbert George Wells. Najpierw kilka słów o autorze. Wells urodził się dwudziestego pierwszego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku w Bromley, a zmarł trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Londynie. Był to brytyjski pisarz i biolog. Po napisaniu Wojny Światów, Wehikułu czasu właśnie i Wyspy doktora Moreau stał się jednym z pionierów gatunku science fiction. Wydawnictwo Vesper na swojej stronie książkę opisuje tak. Wehikuł czasu, wydany po raz pierwszy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, to jedna z najważniejszych powieści w historii światowej literatury science fiction. Fabuła skupia się na losach naukowca, podróżnika w czasie, który za pomocą własnoręcznie skonstruowanego urządzenia udaje się w odległą przyszłość, gdzie spotyka dwie odmienne rasy ludzkie – Elojów i Morloków. Autor, podobnie jak w większości swoich powieści, stawia w niej pytanie o wizję rozwoju ludzkości i to nie tylko w kontekście naukowo-technicznym, ale przede wszystkim społecznym. Zagadnienia teorii ewolucji łączy z wizją walki klas, nierówności społecznych, feminizmu. Debiutancka, a zarazem niezwykle wizjonerska, niepokojąca, ponadczasowa, jedna z najbardziej znanych powieści Herberta George'a Wellsa. Koniec opisu. Wells znany jest jako ojciec science fiction i powieściopisarz przyszłości. Wehikuł czasu jest jednym z jego najsłynniejszych utworów i jednocześnie jednym z pierwszych dzieł, które wprowadziły pojęcie podróży w czasie do literatury. Kluczowym elementem tej powieści jest urządzenie nazwane Wehikuł czasu, które pozwala głównemu bohaterowi, nie nazwanemu w książce, podróżować w przyszłość i przeszłość. Fabuła rozwija się w oparciu o relację tego anonimowego narratora, który staje się świadkiem różnych epok historycznych i przyszłości ludzkości. Cytat. Na pociechę jednak pozostały mi te dwa dziwne białe kwiaty, zeschłe już, szczerniałe, zmięte i rozsypujące się w proch. Świadczą one, że nawet wtedy, kiedy rozum i siła już znikły, uczucia wdzięczności i tkliwości wzajemnej pozostały w sercu człowieka. Jednym z najważniejszych aspektów wehikułu czasu jest sposób, w jaki autor eksploruje i analizuje społeczne i filozoficzne kwestie. Wells używa podróży w czasie jako pretekstu do ukazania zmian w społeczeństwie, ewolucji ludzkości i destrukcji cywilizacji. Przykładem jest opis przyszłego świata podzielonego na dwie odmienne rasy – Elojów i Morloków. Rasa pierwsza to delikatne i beztroskie istoty, podczas gdy Morlokowie są mrocznymi i podziemnymi stworzeniami. Ta dualność odzwierciedla nie tylko zderzenie różnych etapów ludzkiej historii, ale również konflikty między warstwami społecznymi. Wells wykorzystuje także wehikuł czasu, aby badać kwestie filozoficzne, takie jak natura czasu, Determinizm, wolna wola i los. Czy podróż w czasie może wpłynąć na bieg wydarzeń, czy wszystko jest już zapisane w historii? Te pytania są nadal aktualne i stanowią temat przewodni powieści. Cytat. Owa teraźniejszość, pomyślałem, jest jedynie logicznym następstwem przeszłości. Siła może być tylko dziedzictwem potrzeby. Bezpieczeństwo daje w nagrodę niemoc. Styl pisania Wellsa jest wyjątkowy i przyciągający. Autor zdaje się być jednocześnie naukowcem i pisarzem, co czyni tę książkę niezwykle przekonującą. Jego opisy przyszłych epok i ludzkich losów są zarówno fascynujące, jak i przerażające. Pomimo że Wehikuł czasu został napisany ponad sto lat temu, to wciąż pozostaje niezwykle aktualny i inspirujący. Historia podróży w czasie, opis zmian w społeczeństwie i refleksje nad naturą ludzkości sprawiają, że ta powieść jest nie tylko interesującym dziełem literatury science fiction, ale także przemyślanym, wyjątkowym dziełem literackim. I ostatni już dzisiaj cytat. Ciągła zmienność, niebezpieczeństwa i trudy wyrabiają sprężystość umysłu. Jest to jedno z praw przyrody, na które nie zwracamy uwagi. Zwierzę doskonale przystosowane do otoczenia jest też i doskonałym mechanizmem. Przyroda ucieka się do inteligencji dopiero wtedy, kiedy nawyk i instynkt już nie wystarczają. Nie ma inteligencji, gdy nie ma zmiany i potrzeby zmiany. Inteligencja bywa udziałem tylko takich zwierząt, które napotykają ogromną rozmaitość niebezpieczeństw i potrzeb. Podsumowując, Wehikuł czasu Herberta George'a Wellsa to klasyka gatunku science fiction i jedno z najważniejszych dzieł literatury światowej. Książka ta nie tylko przyciąga swoją fabułą, ale również skłania do refleksji nad ludzką naturą, historią i przyszłością. To lektura, która nie tylko dostarcza rozrywki, ale także inspiruje do myślenia i analizy własnych przekonań. Polecam ją każdemu niezależnie od zainteresowań, bo Wehikuł czasu to książka, której udało się przetrwać próbę czasu. I tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za wasz czas. Wszystkiego dobrego.